Ze wstępnych szacunkowych danych portalu mieszkaniowego tabela ofert kropka p l za drugi kwartał tego roku wynika, że sprzedaż nowych mieszkań po gwałtownych majowych spadkach w czerwcu zanotowała dalsze spadki, ale ich dynamika znacznie wyhamowała. O tym porozmawiamy z moim i Państwa gościem, czyli Robertem Chojnackim, założycielem serwisu tabela ofert kropka p l. Dzień dobry.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
W czerwcu tego roku na sześciu największych rynkach w Polsce, czyli w Warszawie, Krakowie, Wrocławiu, Poznaniu i Łodzi oraz w Trójmieście sprzedano łącznie dwa tysiące czterysta osiemdziesiąt pięć mieszkań, co stanowi spadek o pięćdziesiąt sześć i sześć dziesiątych procent w stosunku do analogicznego miesiąca ubiegłego roku. Czy ten spadek zainteresowania oznacza, że należy się też spodziewać w przyszłości spadku cen mieszkań?
Podaliśmy również dane o spadkach cen mieszkań, znaczy o, spad-, o cenach mieszkań i w niektórych miejscach rzeczywiście te ceny spadły, w niektórych wzrosły. Ogólnie jest to nieco powyżej zera, więc te spadki wyhamowały. Mamy przed sobą bardzo jakby ciekawe dwa miesiące, w czasie których można, to, to będą miesiące dla kupujących, bo będzie można w tym czasie upolować bardzo fajne okazje, dlatego że no, deweloperzy będą kusić promocjami, natomiast warto zauważyć, zwrócić uwagę na jeszcze jeden fakt, że z, bardziej niż sprzedaż spadła liczba wprowadzanych nowych projektów do sprzedaży, więc tych ofert specjalnie za dużo do wyboru nie będzie.
No właśnie, bo z jednej strony mówimy o tym, że ten rynek będzie łaskawszy dla kupujących, no a z drugiej strony część ekspertów straszy, że przez to, że inwestorzy obawiają się kryzysu i rozpoczynają mniej inwestycji, to może pojawić się poważna luka podażowa i konkretny skok wzrostu cen. Niektórzy mówią nawet o tym, że będzie to siedem procent. Na ile w Pana opinii jest to prawdopodobne? Kiedy to się może wydarzyć?
No, musimy wziąć pod uwagę również, że deweloperzy również zostali dotknięci przez podwyżki stóp procentowych, bo swoją działalność finansują z kredytu bankowego. W związku z tym w obecnej sytuacji, w której nie ma pewności co, co do jakby rozwoju sytuacji, znaczna część deweloperów wybrała wstrzymanie inwestycji zamiast zaryzykowanie wprowadzenie ich, ich na rynek. No, w związku z tym tak, wakacje to będzie ten okres, kiedy, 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 kiedy pojawią się rabaty, pojawi się kuszenie jakby klientów, natomiast no, najprawdopodobniej popyt powróci, powróci na rynek. Jeśli deweloperzy by przez dłuższy czas wstrzymywali inwestycje tak jak teraz, to za mniej więcej osiemnaście miesięcy, a tyle trwa średni czas realizacji budowy projektu deweloperskiego, po prostu nie będzie gotowych mieszkań. A gotowe mieszkania, tu chcę jakby uzupełnić, sprecyzować, nie zostały dotknięte tym spadkiem sprzedaży, ponieważ one wynajmują się świetnie w tej chwili.
To zatrzymajmy się jeszcze na moment na tych dwóch miesiącach, gdzie faktycznie, jeżeli ktoś szuka swojego mieszkania, warto się zainteresować. Gdzie te spadki cen albo gdzie te oferty mogą być najbardziej atrakcyjne? W których miastach?
Proszę się absolutnie nie sugerować jakby też danymi o spadkach czy też rabatami, dlatego że dzisiaj każdy kupujący ma wystarczająco dużo czasu, aby dokonać na spokojnie oceny oferty i nie sugerować się tym, że jakaś promocja trwa tyle, a tyle, bo czasami może się okazać, że mieszkanie bez promocji, jeśli chodzi o cenę całkowitą, kosztuje mniej niż mieszkanie na przykład z pięćdziesięciotysięcznym rabatem. Jest czas na to, żeby dobrze wybrać. Proszę również zwracać uwagę na układy mieszkań. Mieszkanie sześćdziesięciometrowe, gdzie jest dwanaście metrów kwadratowych korytarza, a takie same mieszkanie sześćdziesięciometrowe, gdzie jest sześć metrów kwadratowych korytarza, one nawet jeśli będą kosztować to, sam, to samo, to tak naprawdę to drugie mieszkanie jest dużo lepsze, bo płacimy za efektywną powierzchnię, a nie za fakt, że mieszkanie jest wynikowe, bo deweloper chciał wyko- wy- wykorzystać jak najwięcej P U M u. Natomiast tam, gdzie jesteśmy zdecydowani na mieszkanie i kupujemy na przykład duże mieszkanie, zwłaszcza mieszkanie, które jest z odległym terminem realizacji, myślę, że spokojnie utargujemy rabat.
To jeszcze na koniec powiedzmy sobie, co ten trudny czas, kryzys, o którym nawet niektórzy mówią, który może dotknąć branżę, zmieni w tym, jak wygląda rynek nieruchomości w Polsce.
No przede wszystkim wzmocni trend, który widać od jakiegoś czasu, to znaczy wzmocni trend, że młodzi ludzie coraz częściej nie będą kupować mieszkań, tylko będą po prostu wynajmować, dlatego że po pierwsze na początku jakby wiele osób odstręczyło od kredytów sytuacja na franku francuskim, teraz ten, to załamanie jakby, czy też dotknięcie przez kredytobiorców wysokimi ratami kredytów złotowych spowodowało, że część osób po prostu przerzuci się na rynek najmu. Tutaj wchodzą na rynek nowi gracze, tak zwane P R S-y, czyli fundusze inwestycyjne na wynajem, ale również bardzo dużo jakby klientów indywidualnych inwestuje w zakupy mieszkań, które mimo wszystko jednak zawsze są dobrą lokatą kapitału, bo w dłuższym terminie czasu przychody, przychody z wynajmu mieszkań przekraczają inflację i przekraczają stopy zwrotu z lokat bankowych czy, czy innych instrumentów finansowych, więc taka, taka, taka zmiana będzie. I tak naprawdę to, że ten rynek właśnie wygląda, że ta sprzedaż jest nawet mimo tylu ciosów, który, który ten rynek zainkasował, to jest zasługa klientów gotówkowych.
Dziękuję pięknie za rozmowę. Moim i Państwa gościem był Robert Chojnacki, założyciel portalu tabela oferty kropka p l. Dziękuję pięknie.
Dziękuję, do widzenia. Do widzenia Państwu.